Jeżeli nie wierzyliście, że ten dzień może być lepszy, albo przynajmniej bardzo, bardzo dobry, to teraz posłuchajcie.
Powstaje nowa książka z uniwersum Igrzysk Śmierci.
Kanał wspiera Kodano, polska sieć salonów optycznych Kodano Optyk oraz sklep internetowy kodano kropka p l. Mieliśmy zupełnie inne plany na dzisiejszy materiał, ale plany planami. Stało się coś, o czym musimy wam opowiedzieć już teraz, bo po prostu pękamy z ekscytacji.
Tak, właśnie do sieci trafia informacja, że na marzec przyszłego roku jest zapowiedziana kolejny, kolejny prequel Igrzysk Śmierci.
Dokładnie osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zadebiutuje Sunrise on the Reaping, czyli piąta książka z uniwersum Igrzysk Śmierci, a drugi prequel. I my już co nieco o tym prequelu wiemy, co jest mega, mega fajne.
Tak, książka będzie dotyczyła pięćdziesiątych Igrzysk Śmierci, czyli drugiego ćwierćwiecza poskromienia. A co wiemy na ten temat? Że właśnie w tamtych igrzyskach brał udział Haymitch Abernathy.
Tak, czyli można powiedzieć, twoje marzenie się spełniło, bo ja stawiałem, że będzie Finnick. Ale tak idziemy, krok po kroku.
No a ja liczę, ja liczę, że Finnick będzie w następnym tomie, bo oni są tak specyficznymi, fajnymi postaciami, że oni muszą mieć swoją historię. No naprawdę.
Też mam taką nadzieję, mam nadzieję też, że nie będziemy musieli długo czekać na polskie wydanie. W ogóle co wiadomo o tej książce już teraz? E, Suzanne Collins zdradziła, tutaj mam karteczkę, bo to jest wszystko na gorąco. Suzanne Collins zdradziła, że to David Hume zainspirował ją do napisania tej książki, ponieważ on zwrócił jej uwagę na to, jak narracja tworzona przez niewielu ludzi potrafi wpływać na wiele osób, jak niewielu potrafi rządzić wieloma, o sile propagandy i jej oddziaływania, o tym, jak zachowuje się społeczeństwo, które jest kontrolowane i gdzie ten przekaz jakiś jest w szerokiej mierze kontrolowany. Więc znowuż można powiedzieć, że będzie to temat bardzo uniwersalny i znowuż bardzo trafny, jeżeli chodzi o tę Suzanne Collins.
No tak, ona, ona, ja już ją właśnie za to kocham, że ona zawsze pisze książki, które są na czasie. Mo, może opisywać przyszłość, nie wiadomo jaką, yy, a to nadal wszystkie tematy będą takie na dzisiaj. Są uniwersalne, ponadczasowe.
Tak. Tak, i ponoć wielkie, wielką istotę ma mieć w tej książce y, przede wszystkim pytanie prawda czy fałsz. Co jest prawdą, a co nie jest prawdą, czyli to kreowanie tej rzeczywistości. No, wy wiecie, że my kochamy igrzyska i kochaliśmy je już bardzo, bardzo mocno. Potem okazała się Ballada Ptaków i Węży, która rozpalała nadzieję, a okazała się być naszym zdaniem jeszcze lepsza od tej głównej trylogii.
Tak. Tak, tak. No ta cała kreacja i droga bohatera do na ciemną stronę mocy to jest po prostu coś niesamowitego.
Tak, i co my tutaj mamy, żebyście wiedzieli, jak gdzieś to sobie poukładać. Igrzyska Śmierci zaczynają się od siedemdziesiątych czwartych Głodowych Igrzysk.
Tutaj mieliśmy dziesiąte Głodowe Igrzyska, teraz będą pięćdziesiąte, czyli dwadzieścia cztery lata przed, no tak naprawdę przed tymi igrzyskami, w których wzięła udział Katniss Everdeen. Możemy powiedzieć, kurczę, z jednej strony my wiemy, jak to się skończy, bo Haymitch zwyciężył w tych igrzyskach.
I nawet no wiemy, wiemy nawet w jaki sposób zwyciężył. No ale może tego nie będziemy przypominać.
Tak.
Jeśli nie pamiętacie, to będziecie mieli niespodziankę może. <laughs>
Natomiast zastanowić się teraz warto, w jaki sposób Suzanne Collins może zbudować narrację wokół opowieści i postaci, gdzie w zasadzie nie grzeje nas to, co się z tą postacią stanie, bo jesteśmy bezpieczni o nią. No on został mentorem, on do czasów Katniss i Peety cały czas gdzieś tam mentorował jako jedyny żywy zwycięzca igrzysk, jako jedyny żywy człowiek.
Tak, to jest...
W przypadku Ballady Ptaków i Węży Suzanne poszła w nieoczekiwanym kierunku, ponieważ dorzuciła Lucy jako, jako taką postać, powiedzmy to, wiodącą, obok o, oczywiście Snowa. Ale zastanawiam się, jak ona to zrobi tym razem, żeby utrzymać ten poziom.
Znaczy, wiesz co, ja już tak patrzę, że... Bo kiedyś byłam przekonana, że ksią- zakończenie książki to jest to, na co wszyscy zawsze czekają. Ale tak naprawdę w przypadku właśnie tutaj Igrzysk Śmierci, a przynajmniej tego, tego właśnie nadchodzącego tomu, yy, ja chyba nie czekam na, na to, żeby zobaczyć, co tam, wiesz, na końcu, no bo znamy ten koniec. Ja czekam tutaj, co ona właśnie wymyśli w tej całej historii, yy, mimo właśnie że tego zakończenia. Tak samo znamy zakończenie Ballady Ptaków i Węży, że on przeżywa i dożywa, można powiedzieć, sędziwego wieku.
Tak.
Więc, więc dla mnie to jest bez znaczenia, jak to się kończy, yy, bo, bo ja wiem, jak to się kończy i ważna jest ta droga właśnie.
My długo rozkminialiśmy przed, przed oczywiście ogłoszeniem tej książki, po balladzie mieliśmy takie nadzieje, a co by Suzanne mogła zrobić, w którym kierunku mogłaby pójść. Ja stawiałem Finnick, bo Finnick cały czas tutaj mówił o tych tajemnicach, o tym, że to jest waluta w Panem, która naprawdę ma znaczenie. I ja tak sobie myślałem, kurczę, Finnick jest idealną postacią, dzięki której możemy kontynuować niejako przygodę ze Snowem. Tę opowieść o prezydencie Panem. Natomiast Haymitch, z mojej perspektywy, tylko psychologicznie, bo możemy się dowiedzieć, co tego człowieka doprowadziło do tego stanu, gdzie on jest uzależniony od alkoholu, nie potrafi sobie poradzić z własnym życiem, co on przeżył podczas tych igrzysk, co sprawia, że nie może sobie aż tak poradzić z tym całym brzemieniem.
Ja się zastanawiam, czy to właśnie igrzyska tak na niego wpłynęły, czy coś może pomiędzy igrzyskami, a do tych następnych igrzysk, yy, w których brał udział a Katniss po prostu.
Może.
Jak on był przez ten cały czas wykorzystywany przez Kapitol, tak?
Ja się muszę zgodzić z tobą, bo tak naprawdę tutaj to tło znowuż nam zbuduje tę historię, tak samo jak to było w balladzie, ale pytanie Sunrise of the Reaping, czyli wschód słońca podczas dożynek, w dniu dożynek. Wiemy, że książka zacznie się w ogóle w dniu dożynek, w momencie właśnie wyboru, czyli można powiedzieć klasycznie niejako, tak? Czyli znowuż igrzyska, znowuż będziemy śledzili.
Tak.
Pytanie, czy za trzecim, a właściwie już czwartym razem Suzanne ten temat udźwignie. Ja bardzo w nią wierzę, natomiast zastanawiam się, na ile razy i na ile sposobów jesteś w stanie opisywać znowuż igrzyska.
Jak widać, do tej pory nas nie zawiodła, więc
Chyba że i tutaj mi się pojawiła ta myśl, bo my się już napaliliśmy i zapewne cały świat się właśnie napalił, że będziemy śledzić perspektywę Haymitcha. Co jeżeli się okaże, że ten Haymitch to będzie bardzo poboczne tło dla całej historii i same igrzyska będą pobocznym tłem dla wydarzeń, które będą się rozgrywały wokół. Co jeżeli się okaże, że my faktycznie będziemy oglądali te igrzyska z perspektywy nie Haymitcha, nie poszczególnych zawodników czy uczestników, kogoś z panem, kogoś z zewnątrz.
Kogoś z panem. A może samego prezydenta Snowa?
Bo zobacz, my się tak napaliliśmy, Haymitch, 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 a nie wiemy, z czyjej perspektywy to będzie opowieść.
Więc trzeba śledzić media społecznościowe tutaj, Suzanne Collins i tak dalej, żeby się dowiedzieć.
A jeżeli nie lubicie mediów społecznościowych, to śledźcie nas, my będziemy na bieżąco te ciekawostki i newsy zadawać.
Teraz mi, wiesz... Tak, tak, ale teraz wiesz co, teraz mnie wkurzyłeś.
Ale niesamowite.
Bo ja, bo ja już sobie w główce ubzdurałam, pomyślałam, że to będzie Haymitch i teraz tak dałeś taką zagwozdkę, że faktycznie to może być różnie, że może iść trochę inną ścieżką Suzanne i, i pokazać nam tak brzydko mówiąc faka. I to nie będzie żadny Haymitch, tylko po prostu może będzie Snow. Co w sumie nie obraziłabym się, ale jednak jak mamy tutaj Haymitcha, to ja bym wolała Haymitcha jako głównego bohatera i to wszystko z jego perspektywy, bo ja uważam, że on jest bardzo fajną, ciekawą postacią.
Tak. Bo jeszcze myślę, że tutaj warto się zastanowić, czy to będzie jedna perspektywa, bo zwróć uwagę, jak fajnie byłoby przedstawić tę opowieść z dwóch perspektyw, na przykład Haymitch plus osoba, która go wspiera, bo w jaki sposób ten biedny chłopak z tego biednego dystryktu, który w zasadzie nigdy nie wygrywa, może wygrać igrzyska.
No,
Może tutaj znowuż jakieś powiązania polityczne, coś tam u góry.
a może tak jak nam pokazują filmy, yy, przynajmniej pierwsza trylogia, że będzie powiedzmy perspektywa Haymitcha i kogoś z Kapitolu. Takie dwie przeciwstawne strony, be, które będą siebie uderzały.
Może. No tak, ale to były filmy, nie książki.
Tak, ale może tu w, w książce czemu nie? Może to zadziałać.
Najpiękniejsze u Suzanne Collins jest to, że tak naprawdę nic nie jest wiadome. Wiadome jest, że ona da z siebie wszystko i że jeżeli ona siadła do napisania tego, to ma pomysł, ma jakąś wizję i koniec końców jestem niemal pewny, że ta wizja nas zaskoczy i będzie podczas czytania takie wow. A przynajmniej ja na to liczę. Ja już teraz nie liczę na nic pomiędzy, ja już nie liczę na dobrą lekturę. Ja chcę, żeby to była moja książka roku.
No ja tak samo.
I to jest moje oczekiwanie. Nie marzenie.
<laughs> To jest wymóg!
Tak, nie marzenie. To jest kuźwa wymóg. Ma być the best of i do widzenia. Poczekajmy na oficjalne komunikaty, na ogłoszenie media rodziny, żeby się nie okazało, że my pół roku będziemy musieli czekać na polską wersję, bo wiemy, gdzie macie siedzibę.
Tak.
Tymczasem dajcie znać, co wy myślicie na temat tych igrzysk. Czy widzicie tutaj jakiś pomysł? Widzicie, jak mogłoby się to rozwinąć? Bo sami jesteśmy ciekawi, co nam się sprawdzi, a co się nie sprawdzi z tych wszystkich przewidywań. Tymczasem trzymajcie się!
<laughs> Cześć.
Hej!